Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, Tramadolihydrochlor się kłania. Słuchajcie, to jest jeden z moich najmniejszych zbiorników i najmniej popularnych. Bardzo rzadko o nim wspominam, jednak ostatnio jeden z kolegów się mnie pytał o to, jak go prowadzę, jak funkcjonuje, ponieważ on zainspirowany tym właśnie moim zbiornikiem 7-litrowym postawił sobie całe 7,5 litra brutto. Mój zbiornik to jest 7 litrów brutto, więc netto tutaj jest dużo mniej, zwłaszcza że jest trochę podłoże, jest filterek pad mini w środku, no i całkiem sporo roślin, jak widzicie. Zbiornik został założony, z tego co pamiętam, kilkanaście miesięcy temu. Ogólnie rzecz biorąc powstał kilka lat temu, tak na bazie bo ciężko jest utrzymać małe zbiorniki. Bardzo trudno jest o zachowanie odpowiedniej biologii i tak dalej, i tak dalej. Więc stwierdziłem, czemu by nie, i on powstał na początku na bazie podłoża jałowego plus lawa, bucefalandry, gałązatka kulista i trochę mchu. W środku był pad mini, który jest obecnie również. Nad tym świeciła i świeci do tej pory lampka od Big Fisha, to jest 4 waty światła w Power LEDach. I to tyle, tak mniej więcej. Po jakimś czasie stwierdziłem, że czemu by nie spróbować w takim akwarium podłoża aktywnego. No bo skoro na podłożu jałowym jest tak łatwo, to może będzie trudniej właśnie na jakimś bogatym podłożu. A więc po restarcie wylądowało tutaj podłoże na bazie, na dnie jest Ada Amazonia, na tym jest, jak widzicie, żwirek i trochę kamieni, kilka korzeni. No i to, co miałem tam gdzieś z przecinki, tutaj do tego akwarium władowałem. I tak naprawdę na samym początku przez dłuższy okres czasu tutaj kompletnie nic nie robiłem poza dolewaniem wody. No więc populacja krewetek i ślimaków, która tutaj mieszkała sobie i która do tej pory istnieje, specjalnie tutaj mi się nie rozwijała. Utrzymywała się mniej więcej na stałej populacji. Zbiorniczek praktycznie nie potrzebuje żadnego grzebania w nim, żadnego dotykania. Od czasu do czasu tylko wyciągałem nadmiar mchu i peli, która tutaj no, najszybciej te dwie rośliny rosną. Jeszcze na początku dosyć szybko rosła ta bakopa, dopóki to ta Ada Amazonia oddawała jeszcze do podłoża całkiem sporo substancji odżywczych, no ale że od jakiegoś czasu jest tutaj spokój, więc ta bakopa się po prostu zatrzymała i praktycznie w ogóle nie rośnie. Wygląda to jak wygląda, nie ma się czym chwalić specjalnie, ale z racji tego, że ostatnio miałem wysyp ikry kirysów i tego było całkiem sporo, plus to, co ostatnio wyciągnąłem z filtra, bo wyciągnąłem właśnie kilka takich plemników, które tutaj w tej chwili pływają. Trafiło to wszystko tutaj do tego zbiornika. No i zacząłem robić podmiany w ilości tak mniej więcej jedna na 7 na 10 dni, takie około pół litra do litra wody. Są tutaj podmiany. Nie ma tutaj grzałki. Pad mini od samego początku nie był wyciągany. No jest tak zabunkrowane, że po prostu musiałbym zmieniać całą aranżację. Zresztą łapę wsadzić tutaj, żeby wyczyścić cokolwiek. Patrzcie, jaka jest moja ręka w porównaniu do tego zbiornika, więc ciężko jest mi tutaj w ogóle nawet szyby wyczyścić czy coś zrobić w tym zbiorniku. Więc po prostu zbiorniczek sobie stoi. Nawet jest ciężko tutaj wlewać wody, bo on jest pod drugim akwarium, które jest zaraz tutaj wyżej, 45 litrów. Odchowany narybek kiryska trafia, taki już trochę większy, trafia do zbiornika powyżej 45 litrów. Tam są korydoras habrosus, czyli kirysek malutki i one mniej więcej tej wielkości kiryski trafiają właśnie do tego zbiornika. Tam są jeszcze bystrzyki, to są również malutkie rybki, więc tam ten narybek będzie się chował dalej, aż dalej podrośnie, będę go mógł wrzucić do 300, do swoich rodziców. No i co? No i to tyle mniej więcej, kochani, na ten temat. Tak jak mówiłem, filterek jest od samego początku i ja tutaj nie widzę w ogóle specjalnie sensu, jak przynajmniej na razie, żeby go wyciągnąć, bo z racji tego, że jest jakiś tam ruch wody, tak, woda się rusza, to może też będziecie widzieli na filmie, nie wiem, nie jestem pewien. Może zrobię zbliżenie, zobaczymy, czy się uda. Nie uda mi się zmienić aparatu, niestety. Teraz jest fajna sprawa, że możemy sobie zmieniać te aparaty, ale akurat w tym trybie, w którym teraz filmuję, widzę, że się mi nie uda przełączyć na inne. No i dobra, to mogę Wam zrobić zbliżenie z ręki. W każdym razie no to tyle. Ja oczywiście czekam na Wasze opinie, komentarze. Piszcie, jak macie jakieś tam jeszcze pytania w związku z tym zbiornikiem. Chciałem tylko jeszcze jedno zaznaczyć na końcu, bo sobie tak przypomniałem, że odkąd dokarmiam ten narybek, a staram się go dokarmiać przynajmniej 2, 3, nawet 4 razy dziennie, to pojawiło się tutaj mnóstwo krewetek. Naprawdę od tamtej pory krewetki po prostu mnożą się jak wściekłe, bo wreszcie mają jedzenie, tak? Mają wystarczająco co jeść, no ale są dużo mniejsze niż w zbiorniku powyżej. W ogóle w tym zbiorniku 45-litrowym LT te moje krewetki To są giganty. Jeszcze takich normalnie krewetek karłowatych nie miałem, bo w ogóle nie są karłowate. No ale dobra, o tym zbiorniku myślę zrobimy przy okazji. O, właśnie przypłynął do 40, w 45 przywitać się taki już odrośnięty kirysek spiżowy, który jest praktycznie w tej chwili wielkości tych Corydoras scabrosus. Ale to będzie najwyżej przy następnym filmie. Ja teraz zrobię zbliżenie i się pożegnamy. Wszystkiego dobrego, kochani. Widzicie, jeszcze o jednej wam nie powiedziałem rzeczy, a którą pewnie powinniście zwrócić uwagę. Dlaczego tutaj nie ma piachu? Nie ma piachu, bo ten zbiornik nie powstał w ogóle pod kątem, pod kiryski, tylko od tak sobie, no po prostu był, jak to u mnie, kolejnym testowym zbiornikiem, a z racji tego, że nie miałem gdzie wrzucić do odchowania ikry, czy tam na rybku, to po prostu wylądowały tutaj. Nie zamierzam tego, nie wiem, no może i stwierdzę w którymś momencie, że wsypię tutaj piasek i zasypię to podłoże, ale uważam, że z racji tego, że one są na tyle małe, mogą sobie tam pomiędzy tymi gładkimi kamieniami, a to są gładkie kamienie, coś tam wygrzebać dla siebie. No i to jest dla mnie plusem też, że jakieś tam jest, jak to się nazywa, z tym podłożem pod spodem kontakt. Jeżeli to zasypię piachem, to po prostu zrobi się twarda warstwa, ani tam bakteria, ani nie będzie cyrkulacji wody z tą adą pod spodem, więc lepiej jest, jak jest obecnie, uważam. A kiryski tak rosną, więc nie jest źle. Dobra, naprawdę już teraz cześć.